Teraz uwaga, bo będziemy o czymś mówić. Proszę Państwa, na polskim rynku medialnym są ludzie, których chętnie byśmy zaprosili do naszego studia. Ale ci ludzie popełniają błędy. Jedna z takich osób popełniła błąd, który polegał na tym, że po prostu ktoś ten pozwolił sobie na niewybredne uwagi pod adresem właściciela tego kanału. W związku z tym nie możemy go zaprosić, nawet gdybyśmy chcieli, ale nie chcemy. Zresztą sami zobaczcie ten film.
Misiu pluszowy, jak ty się ubrałeś do prezydenta? Ja rozumiem dziennikarską koncepcję wywiadu na luzie. O, przyszło dwóch swojaków do prezydenta, no i sobie siądą i pogadają jak chłop z chłopem, tak fajnie, tak bezpośrednio. O! Tylko to nie tak się robi. Przecież wy wyglądaliście, jakbyście przyszli do pałacu zainstalować klimatyzację. Kiedy okazja jest choćby trochę odświętna, to zawsze należy założyć koszulę z kołnierzykiem. To jest A B C dobrego wychowania. I koszula niewpuszczona w spodnie? Naprawdę? I ja rozumiem, że wasz ubiór był wcześniej uzgodniony z kancelarią prezydenta, ale z pewnością kancelaria nie powiedziała: panowie, mamy pomysł. Ubierzcie się jak fleje. Jak przerośnięte trzeba mieć ego, aby się tak zachować w obliczu majestatu prezydenta R P. Pstrokata koszula? Siadasz obok prezydenta R P i chcesz na siebie zwrócić uwagę krzykliwym strojem? Nisko. Pałac prezydencki nie jest miejscem na kozakowanie. Naprawdę swój narcyzm należy schować do kieszeni, zanim się przekroczy jego próg. I ja rozumiem, że w przypadku akurat tej prezydentury trudno jest zachować jakąkolwiek powagę, ale jednak cały naród się stara i robi dobrą minę do złej gry i przy spotkaniach bezpośrednich z Andrzejem Dudą okazuje cześć należytą pełnionemu przez niego urzędowi prezydenta R P. Bo Duda przeminie, ale urząd pozostanie.
No dobra, w międzyczasie zmieniliśmy zdanie. Zadzwoniliśmy do szefa, powiedział okej. <laughs>
Panowie, jak długo czekaliście, żeby się spotkać przed kamerami?
No niestety, trochę długo, szybko licząc. No mów, Tomaszu.
Łącznie dwadzieścia lat.
Tak.
Od dwudziestu lat kombinujemy, żeby coś razem zrobić, wspólnie się pojawić jakoś medialnie. No i jest okazja, dzięki temu Stanowskiemu, którego tak zjechałem.
I dzisiaj ja wylądowałam między Tomkiem a Tomkiem, bo tutaj Tomek Kammel, a tutaj Tomasz Roy-Szabelewski, elitarny łobuz.
Witam serdecznie.
Bardzo miło nam cię gościć w naszym studiu, ale jeśli się zgodzisz, to nie będzie historia o tobie ani o Krzyśku i Robercie, tylko będzie to historia o nas wszystkich.
Jeśli pozwolisz, ja na początek może mały prezencik dla was przekażę, no bo w końcu jak się do kogoś idzie w odwiedziny, należy z prezentem pójść, a nie bez niczego, więc
No i teraz nieładnie, bo my nic nie mamy, co?
Ale my gościmy. Poczekaj to.
na ręce pani domu.
Proszę, ja wyciągam.
I to...
Słuchajcie, coś słodkiego do porannej kawy.
Och, wspaniale.
I teraz
Ja zaraz otworzę, żebyśmy się wszyscy poczęstowali.
Pierwsza lekcja manier jest.
zakładam, zakładam, że są to kruche ciasteczka.
Są to małe makaroniki, tak.
Proszę bardzo. A dlaczego z twoich filmów można dowiedzieć się, że dobry obyczaj nakazuje, żeby przyjść do kogoś, może niekoniecznie ze spływającym bitą śmietaną ciastą, ale z łatwymi w obsłudze kruchymi ciasteczkami?
Ktoś oglądał.
No i dobrze, i słuchajcie, mamy już tutaj elitarny. Jest wytłumaczenie, dlaczego elitarny, ale skąd ten łobuz?
Ponieważ e, taka wykładnia kompletnie podręcznikowa, sztywna, nudna jest, jest naprawdę nieciekawa, manier etykiety, w tym się można pogubić. A ja tak naprawdę mówię do każdego, każdego widza, każdej widzki, która kiedykolwiek stała przed jakimś butikiem czy jakąś restauracją i myślała sobie, no nie, ja tam nie wejdę. Nie, to nie jest miejsce dla mnie, to jest miejsce na zbyt wysokim poziomie, już widzę tych kelnerów, którzy na mnie patrzą i z pogardą i nie, nie, to nie dla mnie miejsce. I jest zablokowana i się boi. A ja mówię, maniery, etykieta są dla wszystkich i wszyscy możemy się tego uczyć.
Mhm.
I ja po prostu mówię każdemu, chodź tutaj, pokażę ci, jak to się robi na luzie.
Tomasz, to na czym polega sekret mówienia o manierach i etykiecie w sposób, który nie będzie usztywniał i prowokował do takich dyskomfortowych reakcji, że no ja się w tym nie odnajdę, ja nie potrafię. Jaki ty masz na to sposób?
To jest wszystko bardzo proste. Fundamentalnym założeniem manier i etykiety jest to, abyśmy sprawili, że osoba, z którą przebywamy się, przebywamy się z nami, czuła dobrze w naszym towarzystwie. I od tego wychodzimy. I później wszystko, co zrobimy, nawet jeśli popełnimy jakiś błąd, jest bez znaczenia, bo ta osoba doceni, że się chociaż staraliśmy.
Mhm.
A to, czy zjemy bulion łyżką właściwą, czy też niewłaściwą, to już jest rzecz drugorzędna.
Czyli o wykształceniu, o manierach będzie mówić to, że na przykład kiedy osoba wysoko wykształcona spotka się z osobą mniej wykształconą, to nie będzie ją zasypywać tymi inteligentnymi określeniami, co sprawi, że ta osoba będzie się czuć dyskomfortowo, tylko odniesie się do tego rozmówcy i będzie rozmawiać na poziomie tego rozmówcy.
Tak. Dokładnie. Jeśli pomyślicie o tych wszystkich ludziach, którzy są gdzieś, powiedzmy, na tym świeczniku z wyższych sfer, oni zawsze dostosują swój ton mowy do osoby, z którą się spotykają. Dlaczego? Bo oni na przykład dorastali w domach, gdzie mieli służbę od małego dziecka, mieli ochronę, mieli służbę, panie gotujące, sprzątające, więc oni doskonale wiedzą, jak z tymi ludźmi postępować i potrafią swój ton dopasować do tej osoby.
Mhm. Fascynujące. I wiedza absolutnie niezwykła. Gdy oglądam choćby filmy dokumentalne albo czytam jakieś książki lub artykuły o royalsach, to odnoszę, odnoszę wrażenie, że poza wszystkimi przymiotami szlachty i wysokiego urodzenia, ci ludzie mają pewną umiejętność, której ja nie potrafię nazwać inaczej niż takie wesołe, szlachetne chamstwo. Wiesz, na czym to polega?
Nie.
Ostatnio na przykład jest, jest na którymś ze streamingów taki serial, który opowiada o pewnym słynnym wywiadzie księcia Andrzeja, brata obecnego króla Wielkiej Brytanii, z pewną dziennikarską, dziennikarką B B C. I oni oczywiście tego człowieka w krzywym zwierciadle pokazują sobie na to, dobrze zapracował, ale gdy on rozmawia z ludźmi, to on trochę przeklina, jest dość wulgarny, ale to wszystko jest w pewnego rodzaju szlachetnej okrasie.
Czy to też jest pewnego rodzaju szczególna umiejętność?
Pewna nonszalancja, pewna zadziorność, jak najbardziej.
Tak.
Aczkolwiek pamiętaj, że kiedy Diana Spencer wychodziła za księcia Karola, jej matka była przeciwna temu ślubowi, ponieważ uważała, że Windsorowie nie są wystarczająco dobrą rodziną dla jej córki.
Mhm. Mhm.
Ponieważ Diana pochodziła z rodu Spencerów, zasłużonego, z tego samego rodu pochodził na przykład Winston Churchill, to jest ta sama rodzina wszystko. No a Windsorowie byli rodziną, która przybyła trzysta lat wcześniej na, na łodzi z Niemiec, tak, z małego księstewka z Niemiec.
Z Niemiec, tak.
Więc tak gdyby dzisiaj jakaś polska księżniczka, jakaś dzisiejsza Czartoryska czy inna Radziwiłłowa myślała, czy ja wyjdę za Radziwiłła czy Czartoryskiego, czy wyjdę za jakiegoś księcia, którego rodzina jest na polskim tronie, ale pochodzi z jakiegoś małego księstewka na Morawach. No, życzę wam wszystkim i sobie z takich problemów, prawda?
<laughs> To prawda.
<laughs> Z kim się związać.
A propos, a propos tego, tego szlachetnego chamstwa, o którym tutaj mówię, podpuszczając cię trochę, mam między innymi na myśli jeden z filmów, który Tomek popełnił. Otóż okazuje się, że jako sprytny i przedsiębiorczy człowiek, biznesmen prowadzący swoje sociale, zarabia też ciężkie pieniądze, sprzedając bardzo konkretne usługi, choćby doradcze. I czasami ma klientów, którzy do niego piszą, czy byś tak przy okazji czegoś mi tam nie zareklamował. Więc nagrał filmik, w którym powiedział bardzo dosadnie, co on myśli o działaniach przy okazji. Że ci wszyscy, którzy ich od niego oczekują, mają, i tu cytat, trzy kropki wypikane. Czy wyszedłeś z butów szlachectwa i wysokiego urodzenia tylko dla potrzeb tego filmu, czy wśród wyższych sfer tego typu język też jest normą?
Beata Tyszkiewicz, dwa słowa, Beata Tyszkiewicz, prawda, która uwielbia przeklinać.
Tak.
I, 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 i jak najbardziej, nie, słuchajcie, wszystko jest, wszystko jest dla ludzi. Jeżeli ja widzę kogoś, kto jest taki on, en, bon, tą bułkę przez bibułkę, to jest zawsze ściema, to jest zawsze podróba.
Mhm.
To nie jest autentyczna osoba, która ma tę ogładę wyniesioną z domu, ponieważ ludzie są tylko ludźmi.
No, słuchaj, pięćdziesiąt tysięcy, ja, ja, jest, ja cię słucham naprawdę y, z ciekawością ogromną, ale ja sobie tak myślę, czy ktoś nie pomyśli właśnie trochę o tobie w ten sposób, że ty nie, nie jesteś zbyt wyniosły w kontakcie. W rozmowie jesteś przesympatyczny i bardzo mądrze o tym wszystkim mówisz i to ma jak najbardziej sens. Ale gdybym ja w swoim dresie, tak jak ktoś nawet napisał, ty masz podwinięte rękawy, ja oczywiście jestem przeciwnością, tutaj jakieś dziury na palce mam. Czy to właśnie nie generuje czasami w ludziach takiego buntu, patrząc na ciebie, że jesteś zbyt aż poprawny, choć używasz czasami przekleństw? To wszystko wyniosłeś z domu, prawda?
Nie, nie jestem zbyt poprawny. To wszystko wyniosłem z domu i ja myślę, że ten, ten luz jest też wyniesiony z domu. I, i jak, jak mówię, potem poznasz, że ktoś to wyniósł z domu, a ktoś, kto, ktoś nie wyniósł. No, możemy się nauczyć jeździć samochodem stricte z podręcznika i to będzie taka bardzo mechaniczna jazda. Możemy też po prostu mieć dwadzieścia lat doświadczenia, zupełnie inaczej się tak jeździ, więc, więc tak. Ale tamten filmik też po prostu miał gigantyczny odzew wśród ludzi z branż kreatywnych, którzy, dla których barter jest słowem takim naprawdę codziennym, który słyszą codziennie, a starają się go ominąć, więc raczej wolą być dobrze opłaceni niż po prostu odwdzięczeni.
Tak. W siermiężnych latach siedemdziesiątych Pewien bardzo zdolny człowiek nazwiskiem Jerzy Wittlin napisał taką książkę Vademecum dla snobki i snoba. I w tym vademecum jest mnóstwo różnych porad, jak się snobować. Na przykład w jaki sposób używać słowa jakiś. Czy na przykład idziesz do galerii i nie mówisz, że był tam Picasso, tylko mówisz, no był tam jakiś Picasso. Słowo jakiś jest tutaj bardzo istotne, żeby nabrać pewnego dystansu i nonszalancji. Jak bardzo ważna jest ta nonszalancja i jak jej nabyć, żeby nie być pośmiewiskiem dla samego siebie?
O, to jest dobre pytanie. Tę nonszalancję trzeba, ja myślę, że w sobie mieć. Mieszkałem wiele lat w Wielkiej Brytanii.
Mhm.
Tam te klasy wyższe słyną ze swojego, ze, ze swojej ekscentryczności. To są bardzo ekscentryczni ludzie, którzy potrafią prawie że w piżamie wyjść do, do, do sklepu po mleko poranne. Nim ktoś bardziej jest ekscentryczny, tym bardziej tym podkreśla, że pochodzi właśnie z elit, że, że, że właśnie jest z tego towarzystwa. Dlaczego? Ponieważ kiedy masz tę pozycję społeczną, to już ci nie zależy tak naprawdę na cudzej ocenie. No to, to, czy to, w czym wyjdziesz na ulicę, czy to jest ważne i tak ludzie cię zobaczą, znajomi.
Mhm.
Oni wiedzą, że chodziliście razem do prywatnych szkół, oni wiedzą, że jeździliście razem do waszych domów nad morzem, tu i tam i siam. Nie ma różnicy.
To jest ta grupa, o której mówi się na świecie old money. Bo old money to, jak się okazuje, nie jest tylko pewien kierunek w modzie, tylko to jest pewna filozofia życia poparta starym od wieków posiadanych, pie- posiadanym pieniądzem.
Tak.
Weź ją scharakteryzuj proszę w kilku słowach, żebyśmy tu wiedzieli, że wszyscy mówimy o tym samym.
To są ludzie, którzy, jak mówisz, urodzili się w pieniądzach, więc oni nie muszą nikomu udowadniać, że mają pieniądze, nie muszą aspirować, to jest najważniejsze.
Mhm.
Nie zależy im na tym, żeby robić wrażenie swoim strojem, swoimi znajomościami. Jeżeli kogoś wspomną, to tak po cichu między wierszami. Jeżeli się jakoś ubiorą, to to będzie zawsze bez marek, bez, bez wielkich logotypów.
Czyli to są właśnie ci, co mówią jakiś Picasso tam.
Jakiś Picasso. On mówi jakiś Picasso, bo on doskonale wie, który Picasso, on, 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 on zna całą historię sztuki, literatury. To są ludzie, którzy potrafią pójść, szlajać się całą noc gdzieś na imprezie, ale, następ, ale na trzeci dzień y, zasiądą wieczorem, wezmą szybki prysznic, wbiją się w smoking, zasiądą do stołu, będą recytować y, Baudelaire'a, będą sypać cytatami z łaciny.
Mhm.
Czyli to nie są te osoby, które przychodzą do sklepu markowego i wybierają tę koszulkę, która ma największe ze wszystkich logo. Tak na pół koszulki,
O, jeszcze takie błyszczące.
Tak, tak.
dokładnie.
Czyli old money unika wielkich logotypów.
Zdecydowanie.
No to proszę, powiedz mi, jak ty sądzisz, bo nawet kiedyś ktoś w jednym ze stand-upów powiedział, że Polska to jest prawdziwy rolniczy kraj, tutaj nawet seks się uprawia. Jeżeli jesteśmy tacy, powiedzmy sobie, prości i nieszlacheccy, przez ustrój, przez naszą historię, przez, co, przez to, w czym tkwiliśmy do osiemdziesiątego dziewiątego roku, na czym polega fascynacja tym old money w naszym kraju?
Ja tego nie rozumiem.
Skąd to się wzięło?
Tomku, ja dorastałem w takiej bańce towarzyskiej na osi Warszawa-Konstancin-Jurata i dla nas to było oczywiste, że człowiek nie nosi dużego logo.
Aha.
To było oczywiste, że nosi stonowane kolory, dobre materiały, prosty krój i się stara nie wyróżniać. Na tym to polega, bo ty się wyróżniasz tym, co mówisz, co masz w sobie do przekazania, a nie tym, co jesteś ubrany.
Tak.
I dla mnie moda na old money kompletnie mnie zaskoczyła jakieś trzy lata temu, że to się pojawiło, ponieważ ja byłem przekonany, że wszyscy o tym wiedzą, że, że te sweterki, że te przylizane włoski to jest właśnie tak, jak się ubiera elita, ale że z jakiegokolwiek powodu woleli na przykład założyć wielkie właśnie koszulę z wielkim logo, z, z kryształkami wiadomej firmy austriackiej i żeby to się wszystko było.
Mhm.
I myślałem, że oni tak, z albańskimi korzeniami.
Z albańskimi korzeniami.
I że to tak ma wyglądać. I, I nagle się okazuje, że ludzie się tego chcą nauczyć. Fajnie, jeżeli mają też coś do powiedzenia i coś do zaprezentowania. Gorzej, jeżeli ja patrzę na kogoś, a to jest po prostu puste pudło. To jest puste pudło, widzę pustkę w oczach, ale oczywiście jestem ubrany, ubrana na old money. Old money tego nigdy, old money nie uda wam się w ten sposób oszukać, ponieważ te osoby z takich rodzin są od małego uczone, tresowane, aby rozróżniać, kto jest z tego towarzystwa, a kto nie jest, bo ten, kto nie jest, może być niebezpieczeństwem takiej osoby.
O proszę.
No to puste pudło było bardzo mocno wybrzmiało.
Buu.
Ja z kolei myślę o takich ludziach, że po pierwsze tak, zgadzam się w dużej części z tym, co powiedziałeś, ale też z tym, że to jest przykre, bo to są ludzie, którzy te swoje deficyty, które mają w sobie, ze względu na doświadczenie, na wykształcenie, na to, co sobą prezentują, wypełniają po prostu pieniędzmi, które czasami mają i razu nie mają, bo kupują torebki z piątej ręki, ale pokazują, że to jest Birkin nowy za sto trzydzieści tysięcy złotych.
Tak, tak. To jest, to jest cosplay klasowy. To jest cosplay klasowy, aczkolwiek i tak jest to dobra moda, ponieważ jeśli już czerpać jakieś wzorce, to dobre wzorce, więc jestem jak najbardziej za tym, żeby old money jako moda jak najdłużej wytrzymało.
Słuchaj, dwieście tysięcy obserwujących i to jest liczba, która wskoczyła na twoje konto w ciągu pół roku.
Mhm.
No to, to by się zgadzało, to jest pół miliona na wszystkich trzech platformach w przeciągu półtora roku, tak, tak.
Mhm.
Czy myślisz, że większe zainteresowanie wzbudza to, co mówisz, a mówisz ciekawie, czy to, że jesteś właśnie trochę kontrowersyjny? Z jakimi komentarzami się spotykasz?
I z, i, i z dobrego towarzystwa.
A to tak idzie. To jest jedno, jedno z drugim. To jest jedno, ludzie lubią się czegoś nauczyć.
Mhm.
Ja widzę po, później po wyświetleniach, że jednak każdy chce, każdy chce coś dla siebie, więc każdy chce się czegoś nauczyć. Ale oczywiście gdyby to było takie naprawdę, że ja siedzę, jak takie, takie niektóre są, takie osoby siedzą i ten, ten sznur pereł, to jest takie wszystko klasyczne, ten golf albo ten żakiecik od Chanel, taki, taki stylizowany i tak, o, biorę jeden kęs, biorę drugi kęs.
Mhm.
To niestety nie, nie żre.
Tomasz, mówisz, że old money jako nie tylko moda, ale i zjawisko to jest określona, zamknięta grupa ludzi, która wie dokładnie, jakimi kryteriami się kieruje, gdy się kogoś do tego towarzystwa zaprasza.
Tak.
No ale są ludzie, którzy też chcą być eleganccy, chcą czerpać z dobrych wzorców, ale nie przynależą z różnych powodów. Pytanie, czego oni mogą się, bazując na old money, nauczyć i w jaki sposób dzięki świadomości tych reguł, tych zasad mogą być lepsi? Na zasadzie lepsi jako ludzie.
Na pewno mm, pracuj nad sobą. Pracuj nad sobą, a więc ucz się, poznawaj sztukę, kulturę, historię, politykę, abyś mógł, mogła zasiąść do stołu z największymi tego świata i na luzie rozmawiać. I wtedy naprawdę ostatnią rzeczą, na którą patrzy old money, jest tak, jesteś ubrany, ubrana. Ostatnią rzeczą.
Mhm.
Najważniejsze jest to, jaki masz, jaki masz wyraz twarzy, jakie masz, jaką masz oczywiście całą swoją aurę.
Jak to się teraz mówi chyba, teraz to się mówi vibe, ale generalnie chodzi o aurę. I co masz do powiedzenia? Bo nawet najlepszym strojem old money nie zatuszujesz tych mankamentów, deficytów. Więc pracuj, pracuj nad sobą, a ubranie też jak najbardziej stonowane, proste, nie wyróżniaj się.
No właśnie, są tacy nawet polscy milionerzy, którzy dorobili się ogromnych, ogromnych pieniędzy i żyją w pałacach zalanych po prostu złotem, ale kiedy z nimi porozmawiasz, masz wrażenie, że to tej klasy tam trochę nie ma i nie pracują nad sobą, nie budują tego doświadczenia, nie uczą się na przykład języków. I dlaczego to z, jednak z twojej perspektywy powinno być ważne, żeby ta osoba, która dorobi się ogromnych pieniędzy, też dbała o to, żeby samemu się rozwijać, że to nie chodzi tylko o to, żeby się tą kasą zasypać.
Mhm.
Ja to widzę moich klientów, bo ja też, tak jak, jak mówiliście, ja też udzielam lekcji prywatnych maniery etykiety i wśród moich klientów są biznesmeni, przedsiębiorcy, którzy chcą, aby, aby ich dzieci się nauczyli, nauczyły czegoś.
Mhm.
I oni mówią mi bardzo, bardzo, bardzo prosto. Mówią, panie Tomku, ja to, ja żyłem w kulturze zapierdolu. Ja całe życie pracowałem ciężko.
Tak jest.
Natomiast chciałbym, żeby moje dzieci miały to wszystko, a więc uczyły się gry na pianinie, jazdy konno, maniery, etykieta, języki.
Mhm.
Więc to chyba jest coś, co ci ludzie to w końcu widzą, bo ile możesz kupić torebek od pewnego paryskiego projektanta, ile możesz kupić super zegarków czy super samochodów.
Mhm.
W pewnym momencie ci ludzie się już nie mają na co licytować, więc zaczynają się licytować na te różne zdolności miękkie, a więc właśnie maniery, etykieta, ogłada. I tu właśnie wchodzą ludzie tacy jak ja.
Ostatnie pytanie. Pijesz?
Piję.
Palisz?
Nie, mało.
Okej, ale przeklinasz.
Tak.
<laughs> I to z gracją trzeba przyznać.
Czyli kilku z tych elementów, co był, na które Beata Tyszkiewicz zwracała uwagę, odhaczyłeś.
Tak.
Bardzo ci dziękujemy za wizytę dzisiaj, Tomasz.
Dziękuję wam bardzo.
Sukcesów samych życzymy. Myślę, że mogę mówić za nas dwoje.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.